mnie, co nie? I tam będziesz miał 3 perki. 3 perki. Na tej mapie pojechałbym w okienko. Okienko, ale Patton zajął je. No, ale i tak tutaj no okienka najlepsze są. Można dać klipa w tego ISA 4. O, jak będzie bokiem. Oj, dziwnie poleciało. Lewy zatrzymał się, ale będzie jechał. 35 to nie jest dużo, bo maksymalnie jest chyba 100, więc to jest no, 1/3 tak naprawdę. No. Powiedzmy, że około 1/3 wszystkich, więc to nie jest dużo. Ryzykowny manewr, żeby tak podjechać. Nie wiem, czy bym się odważył. Skanik, no ale i tak wiesz wszyscy, gdzie są. To ten skan. On daje punkty. O właśnie, to było... Gdyby on się teraz obrócił na ciebie, prawda? Nie w Pattona, to by ci dał pechę i byłbyś trochę w krosie. Byś musiał jechać we trójkę i ją objechać. Bardzo ważny moment tutaj uważam, że ten Patton odwrócił uwagę. Gdyby nie to, to byłby lekki Lipton. Fajny strzał w bok E3. Skillowy, bo dobry gracz nie mierzy wtedy w dolną płytę pod takim kątem, bo się odbije. Ale będziesz musiał przyjąć ten strzał. To jest taki, no niestety cel. Musisz to przyjąć. Musisz, no. Musisz to przyjąć. Gościu zachował się bardzo dziwnie. Mając E3 spokojnie by cię przebił w kadłub pod tym kątem. Nie wiem, czemu nie strzelił. No trafił się taki miły gracz, prawda? Miły gracz.
Można do klanu pod rozwój i ocen konta.
Bardzo dziękuję, panie Michał Strzała. Oczywiście, że mogę dodać ciebie do klanu z rangą VIP-a. Natomiast oceniać kont już po prostu dzisiaj kont nie oceniam. Jest nad kamerką taki napis. Nie oceniam już kont. Wiem, że można nie zauważyć go. Każdy ma prawo nie zauważyć. Jutro mogę sprawdzić konto oczywiście z łatwością. Także jeśli masz czas jutro przyjść na live'a, to po prostu wpadnij na live'ika i sprawdzimy konto. Na czacie możesz napisać na Twitchu albo na YouTubie, podać swój nick i będę wiedział wtedy, że działamy i przeanalizujemy sytuację. Bo mówię, już po prostu dzisiaj jest późna godzinka. Miałem dwie bitwy z rzędu na Charles. O kurde. To dużo musi ich jeździć. Ja dzisiaj spotkałem tego Chińczyka. I naprawdę zrobił na mnie wrażenie. Fajnie jeździł, pierdyknął mi za 400, ale długo ładuje. Ale nie widziałem tych dopalaczy jego odrzutowych. Czy wrzucę na YouTube powtórkę, którą mi wysłałeś? Zobaczymy, zobaczymy. Wszystko zależy, ziomuś, zależy, no.
O. Fajnie sfarmiony is. Fajnie. Nie ukrywam, że w tej bitwie rzuca mi się w oczy to, że rywale dość mocno cię ignorują. <laughs> Naprawdę. To jest bardzo ważne. 7 prawie koła. O kurde. Ładujesz? Chyba będzie trzeba ładować. No nie wiem. Wow, to było mega. Tutaj taki strzał naprawdę imponujący. Ja bym pewnie przeładował już. Teraz masz go na magazynek. 7700. Ja mam rekord właśnie 7 około i pół tysiąca. Nie wiem ile dokładnie, chyba 7 też 700, 7600 chyba. Więc już masz więcej niż ja mam najwięcej. O kurde, szkoda. Grill. 8,5. No to już jest mega wynik. Może być 9. Wejdzie? 9000 w trybie natarcie. Kurde, mocna drużyna. Drużyna miecza. Może być 10. Może być 10 koła. Aj, kurde, szkoda, że tak... Właśnie trzeba było moim zdaniem na spokojnie. Trzeba było tak uspokoić sytuację. Ja właśnie bym przymierzył. A ty tak właśnie chciałeś na YOLO. Teraz będzie ci ciężko go chyba przebić, choć... Teraz nie, teraz powinno wejść. 10! 10 166 uszkodzeń w trybie natarcie. Ja pierniczę. Na 7 ludziach nabić tyle. Ile zrobiła drużyna w takim razie? To jest zastanawiające, no. Kurka wodna. Weź zrób dychę. Masakracja. Piękny wynik, naprawdę. Ja tu spodziewałem się jakieś 7 koła, że mi wyślesz. 8 to już, mówię, no max raczej. 10 tysięcy. Potwór, nie gracz, potwór.